Say the word and we could run round the earth and around the sun. Say the word and we could stay. Forget about that better place. And I know you're healing, 'cause I know the feeling. The streets stop breathing.
Cześć wszystkim, witamy się z Wami bardzo serdecznie z Emilką w Niedzielę Palmową. Idziemy teraz pierwsze co to do kościółka poświęcić palmę. Jest godzina 12 coś tam, a my na 12:30 do kościoła. Pokażę Wam może tak później po mszy troszeczkę w kościółku, jak u nas tutaj wygląda, bo będziemy świecić świeczkę z Emilką, odpalać, tak? Jedną, no i tak, no i dobra. I zapraszamy Was na niedzielę. Tutaj przy wejściu do kościółka mamy takie palemki i z tego robimy krzyżyki. To będzie jedna dla mojego dziadzia i jeszcze jedną odpalimy. I teraz którą? My już w domu jesteśmy z Emilką. Chciałam Wam tutaj pokazać, to jest taka palma. Jurek nam tutaj zrobił, bo my nie potrafimy. Amerykanie święcą, już Wam pokazywałam takie liście palmowe i z tego się robi krzyżyki nasz to tak wygląda, ale wzięłam do domu, bo Emilka chciała i chciała Wam też pokazać i chciałyśmy spróbować, jak się robi te krzyże, ale my, ja mówiłam, zawsze będę chodziła z tą naszą polską palmą, nieważne czy tam ludzie się uśmiechają, czy coś, no bo wiecie, byłyśmy jedyne w kościele z taką palmą, bo tutaj tylko takie, ale też ja kiedyś już mówiłam, że mamy też polski kościół tutaj niedaleko nas, aczkolwiek my chodzimy do tego amerykańskiego ze względu na to, że nawet nie wiem jak to powiedzieć, lepiej się w nim czuję, bardziej jakoś tak komfortowo, wolę bardziej sposób prowadzenia mszy przez księży i tak dalej, wszystko mi jakoś tak, nie wiem, po prostu lepiej się czuję i będziemy tam chodzić do amerykańskiego. Wzięłam biuletynę, żeby zobaczyć teraz właśnie na ten tydzień, jaki jest rozkład mszy i zaczynamy Wielki Tydzień. Następną niedzielę już jest Niedziela Wielkanocna, tydzień do świąt. Wspaniale, już się nie mogę doczekać. Już planuję, co będę gotowała. Nie wiem jak u Was, czy żurek, czy barszcz. U nas się gotuje taki po prostu wywar na kościach, na żeberkach i to jemy na śniadanie z całą święconką z koszyczka. No i tak, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć ogólnie co do, może tak do kościoła, coś miałam jeszcze na myśli w ogóle. A, że tutaj po prostu ludzie, wiecie, ja jestem ubrana dzisiaj tak, ja po niedzielnemu, jak idę już na mszę, to zawsze spodnie mam w kant, swetr jakiś taki bardziej elegancki, ale tutaj ogólnie wszyscy przychodzą W podkoszulkach, Nike, nie wiem, ogólnie kobieta jakaś była dzisiaj, widziałam, w dresach koło nas siedziała, po prostu każdy jak chce. A jeżeli chodzi o polski kościół, to zawsze, co mi się kojarzy, to, że mężczyźni właśnie w garniturach jakiejś kobiety, wiecie, spódnice, sukienki pięknie ubrane. Tutaj czegoś takiego nie ma. Ja to mam jeszcze takie przyzwyczajenie w sobie i chyba zawsze będę tak ubrana do kościoła chodziła. <laughs> Ale wiecie, nieważne kto jak ubrany, ważne, że przychodzi na tą mszę. No i tak, dajcie znać, czy wasze palemki poświęcone. Przebrałam się tak po domowemu w bluzę, bo jest mi zimno. Przyszła mi paczka z Amazonu. Teraz ją otworzę, bo tak śmiesznie jest zapakowane w ogóle, że to się tak zmieściło, ale wiecie, co sobie zamówiłam? O. Sorry. <laughs> Jakie śmieszne. Silikonowe? O ja. Ciekawe, czy coś z tego będzie w ogóle. Jak to ma być? Aha, okej, dobra. Na babeczki do koszyczka będę piekła, chyba cytrynowe, bo tutaj nigdy cytrynowych właśnie nie jadłam. I tak to wygląda. Na takie, wiecie, malutkie babeczki do koszyczka. Ale no śmieszne. Ładne są ogólnie kształty. Tutaj mamy takie, ale jestem ciekawa, jak się będzie w tym piekło. I tutaj mam jeszcze drugie. Takie inne trochę, no. O, coś takiego. I będę robiła te mini babeczki. One są takie same, czekajcie. No, takie same, tylko inne kolory po prostu. Ale okej, dobra, mam na 12 sztuk. Także super. A jeżeli chodzi o w ogóle święcenie jajek i święcenie święconki tutaj, to w amerykańskich kościołach tego nie ma. My zawsze wysyłam Jureczka z Emilką do polskiego kościoła na święconkę, bo ogólnie to jest taka tradycja, którą my będziemy zawsze podtrzymywać. Także tak, no i babeczki do koszyczka będą. A kto tutaj do mnie pod chatę zajechał? <laughs> Jerzy, niedziela dzisiaj. A ty co? Budowlanka.
No hej.
No hej, Jerzy mi tutaj będzie budować. Mamy tutaj blat już wielki i w niedzielę, bo nie ma czasu na tygodniu, biedak.
No.
Kiedy? Później też. I dzisiaj postanowił mi dzisiaj zrobić szafki do kuchni. Będzie majsterkował i ja stąd uciekam, bo nie chcę tego słyszeć, bo ja się boję piły. Okej.
<laughs> Dobra, kawa jest?
Jest, tu jest.
Okej, czyli jesteś gotowy do pracy.
Najważniejsze. Jestem gotowy.
To działaj.
Tak jest, działam już, biegnę.
Działaj. Ja idę oglądać, wiecie co zaczęłam oglądać?
Oglądam.
1883, później wam opowiem o tym serialu, bo jest super. A tutaj o!
Nie będziesz update'ować widzów, jak tego?
Nie, ale Jerzy sobie tutaj w samochodzie, proszę, jak zbudował półki, tak?
Ludzi internetu? Tak, wszystko ręcznie robione.
Wszystko sobie zmontował.
Dookoła nawet jest silikon, żeby był przód klimatyzowany i ogrzewany.
<laughs> Aha.
Powietrze nie ucieka tutaj, ciepłe ani zimne.
No pięknie.
Pięknie jest.
Tam ma nawet miejsce do spanka, kawy i w ogóle sobie.
Tak, możesz iść nagrać, jak chcesz.
<laughs> Nie, już mi się nie chce. Sorry, nie chce mi się. Ale jeszcze nie dał mi się przejechać.
Chcesz?
Nie wiem. Kiedyś jeździłam takim dużym.
No.
<laughs> Ale to było dawno temu. Dobra, spadam.
Vegetable oil, eggs,
Mhm. Ile eggs?
and two.
Okej, Emilia czyta tutaj instrukcję, jak zrobić brownie i Barbie girl.
I'm a Barbie girl.
I będziemy robić brownie. Okej. You sure? Can do it? Padła skorupka? No.
Oh. I did.
Barbie? I'm a Barbie girl.
Barbie girl. I was singing before.
Yeah.
Cool.
Super.
Should be like the other.
Mhm.
Równo idzie, bo to jest 15 lat doświadczenia, a nie tak jak ty sobie wyobrażasz, że ten...
Dobra. Aha.
Proszę.
Że co?
Przytnij, widzisz? Tu kreskę? Do tej.
W sensie...
Nie, o tak o.
Nie. Pokaż mi. To włóż ty.
Włóż ty, to nie masz włożyć, to masz o tak o, odtąd masz ciąć tutaj i jak tniesz, nie?
No. Idę pojeść.
Popatrz.
To muszę z tej strony.
Patrz.
To musisz...
Widzisz? Nie, to musi być na pełnych obrotach.
Dobra, to ty trzymaj. A, to ty trzymaj, to ja to ten. Okej? Ty trzymaj.
Nie.
Nie, no przecież ja ci skrzywdzę to.
To ja ciebie skrzywdzę, jak mi to skrzywdzisz, bo to jest... Dużo czasu pracowałem nad tym.
To nie chcę. A, bo się boję.
Dlaczego? Dawaj!
Co, w sensie, że tak?
Tak, musisz o tak o przyłożyć i teraz tnij.
Tyle.
Wyszło?
Tak. Dzięki.
Ktoś nam tutaj zarzucił w komentarzach, że Emilia dostała tyle kolorowanek na urodziny i że z tego nigdy nie wykorzysta chyba. Coś takiego było. A nasze dziecko co robi? Maluje codziennie.
We're gonna color together.
Tak, będziemy malowały razem, ale no ona bardzo lubi, nie?
Mm-hmm.
Ja też zresztą. Także zabieramy się za malowanko.
Let's do it.
Do it! Barbie włosy.
Mommy, let me tell you the good.
Może kredką. I żółtą, o taką.
Well, I was thinking this color.
Blond.
No, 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 this color.
Tak. Mhm. Kicia, co oglądasz? Co Kicia ogląda? Kicia ogląda Bluey, zaciekawiona, tak?
Mm-hmm.
A, love my. Love you, Kici, masz mokry nosek. Jak ja uwielbiam, jak koty mają mokre noski. O. Okej, ja idę zobaczyć, jak brownie już się upiekło.
All right.
Idziesz, Emilia, zobaczyć?
Yo.
Let's go. Brownie gotowe, tak wyszły. Myślę, że jak będziemy piekły babeczki, o, już kot na półkę, to będą ładne. A tutaj się stało, o, tragedia się stała. Mój Bolesławiec, dwa się tak stłukły, ale mamy kawałki i wiem, że z tego już nie będę mogła nic do piekarnika, ale kupię klej.
Broke. No.
No i skleję i chociaż będzie tak o, bo się da skleić. I jak będzie to tak dobrze sklejone, to może tego aż tak nie będzie widać, ale no kurde. Ach. No trudno. Nic nie zrobi. Wczoraj przestałam nagrywać, słuchajcie, bo się wciągnęłam w serial, przyznaję się bez bicia. <laughs> Mówiłam wam ostatnim razem, że bardzo chcę obejrzeć Yellowstone, ale jakaś dziewczyna, za co jej serdecznie dziękuję, napisała mi w komentarzu, żebym zaczęła oglądać od 1883. No i tak zrobiłam, poczytałam o tym i zaczęłam. 1883 znalazłam na Paramount jest i jest na TV Polnet, ale TV Polnet, jeżeli oglądacie z zagranicy, bardziej wam polecam, bo jest tam też Yellowstone, a na Paramount nie ma. Także, no i wczoraj zaczęłam oglądać, przepadłam, mówię wam, wczoraj o 7 chyba odcinków obejrzałam do nocy późnej godziny, a te odcinki są długie, bo około godziny trwają, także <laughs> no, ale 7 przeszło i dzisiaj zaczynam znowu jeszcze 3 odcinki, dzisiaj je skończę, następnie 1923 i dopiero później Yellowstone, ale mówię wam, byłam bardzo tak sceptycznie do tego nastawiona, bo mi zależało najbardziej na tym Yellowstone. Ale jeżeli chcecie obejrzeć Yellowstone, to jednak wam też polecam obejrzeć sobie od początku sezonami, raczej seriami. Tak jak ja zaczynam, to po prostu polecam, no.
No i tak. Oglądam sobie, póki Mili nie ma i zaraz będę robiła obiad. Nie wiem, co jeszcze dzisiaj w ogóle ugotować. Nie mam pomysłu. To jest, mówię zawsze, najgorszy problem bycia dorosłym jest to właśnie, żeby wymyśleć, co robić na obiad. Wczoraj jeszcze kopytka zrobiłam. Dzisiaj nie wiem, może jakieś mięsko. Coś pomyślę, ale teraz o. Jeszcze czas dla mnie. Dzisiaj obiad bardzo kreatywny będzie, ale od lasagne chyba jeszcze nikt nie umarł. <laughs> Także dzisiaj zjemy lasagne. Zrobię dwie porcje, bo one są takie malutkie, że Jurek całą zje, a my z Emilką na pół do piekarnika na szybko. Te są naprawdę dobre, także niech się rozmraża. Chciałam coś powiedzieć jeszcze o paznokciach, bo wiecie co, zaczęłam sobie tutaj szukać, zamawiam takie coś do budowania paznokcia, znalazłam żel, bo ja w domu sobie moje robię żelowe sama, nie chodzę do kosmetyczki, manikirzystki, bo średnio tak 40-50 dolarów musiałabym wydawać na paznokcie pewnie co jakieś 3 tygodnie. A też wątpliwej jakości tutaj robią paznokcie, przynajmniej mi się nie podoba, serio. Tak jak wam kiedyś mówiłam, nie można u nas mechanicznie usuwać skórek, przynajmniej w Nowym Jorku nie można. Tylko wam je odsuwają. Nieraz Amerykanki w ogóle szukają, wiecie co? Russian manicure. W Russian manicure właśnie dziewczyny tutaj już usuwają te skórki, ale one to robią chyba raczej tak w domach, nie wiem, ale nieraz widzę, że szukają właśnie Amerykanki, kogoś, kto robi ten Russian, ale ja tutaj sobie zamówię ten, chyba spróbuję do budowania paznokcia, bo zaczęłam je trochę zapuszczać i te są ok, one mi się nie wyginają, ja tutaj jest tylko jedna warstwa żelu, no i ten końcówka, a końcówkę robię tą, taki mam żelek do maczania, taki kauczuk i w tym. A tutaj właśnie ten jeden mam taki w miarę miękki, że boję się, że mi się złamie, a chciałabym, żeby mi urosły, ale chociaż ja nie lubię takich długich, już te mi trochę przeszkadzają, jak tutaj sobie drapię, <laughs> mimo że nie są jakieś długie, bo nie są, ale ogólnie o tak, w taki sposób, one są ostre i jakbym miała takie coś nabudowane, może grubsze, to one nie byłyby takie może ostre i by mnie to nie bolało, a tak nawet cokolwiek, ziemniaki obierać czy coś, to ja nie wiem w ogóle, jak dziewczyny dają radę, które mają takie szpony. No dajcie znać, jak macie takie długie paznokcie, bo <laughs> ja nie wiem, po prostu nie ogarniam tego. No chyba, że one są takie grube, że nie czuć tego, a te właśnie są ostre, to to boli. Awokado już mam takie, że zaraz je rozkroję i zobaczę, czy się w ogóle do czegoś nadaje, bo chciałam sobie zrobić, wiecie co? Pastę. <gasps> Ale ładne, no idealne, a w ogóle jak dotykam, to się wydaje takie, jak już byłoby przejrzałe, ale jest perfekt, super. Więc pokroję jajeczka sobie, ugotowałam na twardo, awokado do tego, soku z cytryny, nie wiem, co tam jeszcze znajdę, pietruszkę czy coś, a i ząbek czosnku i będzie pasta na kanapki.
Zdrowa pasta. Dietetyczna, bez majonezu. <laughs> Dwa ząbki czosnku, ale wyłączę to moje. Dwa ząbki czosnku. Ja mam tutaj taką super praskę, że później tylko... Zaraz wam pokażę zresztą. To jest life changer. Okej. Dobra. I zobaczcie na to, jak możemy szybko wyczyścić praskę. Tutaj ona ma takie ząbki i tylko pół naciskamy i z tej strony. No i wszystko nam odchodzi, że wystarczy, widzicie, zdjąć i jest czysta, także polecam Wam taką praskę, naprawdę dużo lepiej się czyści. I nie będę taka, dodam odrobinę majonezu, ale to tak naprawdę odrobinkę. No i tyle. Mieszam. Update'ik, wiecie co, serio to jest dobre, jak czosnku się doda, niam. Patrzcie, kogo ja tutaj mam.
Star student.
Star Student of the Week. W klasie Emilka została w końcu, doczekała się, prawda?
Here's
Studentem tygodnia, uczniem tygodnia. I jak zostają dzieci uczniem tygodnia, no to nauczycielka robi dla nich, ups, dla tego dziecka
Star student bar.
właśnie książkę taką i dzieci w środku rysują obrazek dla
The first.
dziecka tego. Emilia mi zmywarkę opróżnia. Dziękuję, kochanie. Ja tutaj kuchenkę zaczęłam myć. Sprzątamy, bo zaraz tata do domu wróci, prawda? <laughs> Pracy w kuchni trzeba się uczyć od najmłodszego, nie, Emilka?
Mm-hmm.
Mhm, dziękuję.
You're welcome.
Jak dasz radę, to poodsuwaj wszystko, dobra? Ja nie wiem, czy dostaniesz, ale...
All right.
<laughs> Żeby za tym też, powycierać. Dzięki, baba. Mojego dzisiaj ziomka nie ma, więc buła niestety zimna, ale w ogóle są takie piękne zachody słońca teraz na wiosnę. Nie wiem, czy też to zauważyliście, ale jest cudownie po prostu. U nas już w ogóle, wiecie co, magnolie kwitną. Przejdę sobie na drugą stronę. Drzewa kwitną, no już jest wiosna pełną parą, a ja dalej w tej zimowej kurtce, bo jakoś, no nie wiem. Cały czas, mimo że jest ciepło, to jakoś nie mogę się jej wyzbyć. Przyzwyczaiłam się już przez zimę. Już można byłoby w krótkiej, wiecie, w cieniutkiej, ale jeszcze nie chowam.
Z czerni wychodzi on, pytając jak.
Ile chcesz? Cały?
Yep.
Margaret! Jak się masz?
Dobrze, ojoj. A ty?
She's making me oranges.
Orange nie chciała.
Oranges?
Chcesz?
No pewno, że tak.
Ukroić ci?
No pewno.
To dawaj.
Troszkę witaminy C.
Ja nie lubię.
Dad, I eat so much bread and I'm now I'm eating this.
Margaret nie lubi. Oh yeah.
Okej.
Nice.
Oh boy.
I do it.
Niecierpliwa. Robię dla Jurka na jutro, takie później wam pokażę, bagietki kupiłam.
Mom?
Co?
Because they're yum.
Bagietki i do tego kurczak usmażyłam, pokroję w kostkę, przysypię serem, zapiekę.
Mom, I got a tiny piece of cheese. Yeah.
Niam. Co jeszcze? O, widzicie, ja już jak ja coś zagaduję, ja po prostu nie mam takiej podzielnej uwagi, żeby się skupić na czymś, co mówię. Sałata lodowa i pomidor i do tego jeszcze sos zrobię.
Cheese.
Okej, to już jest gotowe, tak? Ale już mi nie podjadaj tych pomidorów, bo mi nie starczy na kanapki. Sera też nie. No patrzcie na nią.
Okay.
Co za dziubdziak mały. To tego nie jest, bo to jest gorące, okej?
I do.
Ogólnie, nie wiem jak wy, przed świętami teraz, ja porządków jakichś wielkich super tutaj nie mam zamiaru nawet robić. Nie sprzątam, dopiero po świętach sobie tak fajnie już zrobię takie, wiecie, bardziej wiosenne porządki, już ubrania te zimowe na strych powynosimy i buty się więcej miejsca zrobi, bo co mnie najbardziej tutaj właśnie denerwuje, to mówię, że nie ma tutaj miejsca na takie rzeczy do przechowywania. Co tu jeszcze? Już nie wiem, co ja robię w ogóle, ale tak jeżeli chodzi o porządki, to wiecie, nic specjalnego. My nie wiem, co będziemy tak na dobrą sprawę robić, raczej nie wiem, w domu na pewno w niedzielę sobie tutaj śniadanko sami zjemy, a później chyba gdzieś może pojedziemy. Myślałam, że może do mojego kuzyna, żebyśmy tak w domu nie siedzieli, żebyśmy te jakieś święta spędzili, bo mamy zaproszenie też do nich, także no jeszcze się okaże. Jurka urodziny też zaraz niebawem. Jeszcze nie mam nic dla niego, w ogóle nie mam pomysłu, co można mu kupić facetowi. Nie wiem, jak wy macie na 100% chyba też. Mężczyźnie jest najgorzej kupić prezent, na serio. O, jeszcze zapomniałam powiedzieć do naszej tutaj cioci, żeby ekspresu do kawy mu nie kupowała, bo nie chce. <laughs> Ciocia ogląda, to już będzie wiedziała, że ekspresu do kawy to nie, bo mu powiedziałam, ale tak. No, coś będę musiała wymyśleć i to już zaraz, bo za 4 dni jego urodziny, czy 5, także... No i tyle chyba, słuchajcie, będę kończyła dzisiaj, wydaje mi się, nic za bardzo ciekawego pewnie, ale wiecie, te filmy to ogólnie nie mają być jakieś tam, nie wiem, z wielkim przekazem czy coś, także to nie jest nic edukującego, tylko takie, wiecie, trochę dla relaksu, żeby sobie pooglądać, także żadnych tutaj ambitnych treści nie ma co się spodziewać. Włączę piekarnik. Ale muszę Wam powiedzieć jedną rzecz jeszcze, że dzisiaj sprawdziłam moją skrzynkę mailową, którą mam podłączoną do tego kanału YouTube i tą skrzynkę mailową, mój adres jest w opisie kanału i powiem Wam, że ja w ogóle na tego maila nie wchodziłam, bo no jakby nie miałam żadnej potrzeby. Jeszcze kiedyś tam jak włączałam zarabianie, to już dłuższy czas temu ostatnim razem sprawdzałam tego e-maila, ale dzisiaj coś mnie tknęło, myślę sobie, wejdę, zobaczę i wyobraźcie sobie, że ja jako mały kanał, taki, no bo mały, prawda, że dostaję już Propozycje współprac i nie tylko, że barterowych, ale nawet współprac płatnych. W ogóle jestem w szoku, ale wiecie co, tak ogólnie jeszcze będę się zastanawiała, czy w ogóle, no nie wiem. Wydaje mi się, że jedną współpracę zechcę przyjąć, zobaczyć, jak to działa, na czym to polega i tak dalej, ale tak na dłuższą metę to no po prostu jeżeli coś dalej takiego będzie, no to będę wybierała takie produkty, które na pewno bym chciała później też używać, a nie żeby tylko, wiecie, brać i brać i tyle, bo ogólnie to nie ma sensu według mnie przynajmniej, tym bardziej jak ja tutaj nie mam gdzie tego trzymać, a poza tym jak się czegoś nie używa, no to po co, nie? Tak jak ja, mój Bolesławiec skleiłam i tylko na wystawkę teraz będzie. W ogóle Jurek przyszedł, widziałeś? Patrz, skleiłam i trzyma się.
Very good.
Zobacz tylko tutaj, ale nie można z tego jeść, ale patrzcie, trzyma się.
Dobrze.
Nie wiem jak drugi, bo drugi był ciężej skleić. Ten już, boję się, że mi się trzyma się. Bo dobry klej kupiłam Crazy Glue dzisiaj.
Good.
Godnia.
Miri.
No, także zobaczymy, co z tego będzie. Jak coś, to wam dam znać. Jeżeli chcesz powiedzieć hej.
Hi.
Cześć człowieku. Szafkę mi tu piękną zmontował, ale jeszcze efektu końcowego wam nie pokazuję, bo jeszcze nie mamy tych, jak to się nazywa?
Nie ma magnesów i nie ma tych.
Magnesów i rączek, ale rączki dzisiaj już powinny przyjść, wydaje mi się.
Tak. To nie jest tak, dzisiaj nie zrobię ich.
Bo już je, no nie zrobisz dzisiaj, ale to nic. Także tak.
To znaczy najładniejsza nie jest, ale...
No najładniejsza nie jest, ale jest praktyczna, jest dużo miejsca, znaczy no mieści się tak, wymierzyliśmy fajnie sobie tam i na oleje, na te duże butelki.
No, o to właśnie chodziło.
Ja jestem bardzo zadowolona, no bo mówię, ta kuchnia jest bardzo mała, ja tutaj nie mam w ogóle miejsca.
Tak.
Tą szafkę taką, wiecie, tą półkę wielką, co tutaj mamy nad lodówką, tutaj to wszystko, to wiecie, tu Jurek też tutaj dobudował, dosłownie, no co, po kosztach, nie?
Tak. No tak.
No, także, ale działa, jest gdzie co położyć na pierdółki.
Tak, po wielu negocjacjach z Margaret w końcu udało mi się zrobić chociaż jedną.
No.
Tak to mi nigdy nie dawała.
Bo nie chciałam, ale widzisz, to jest dobry, to był dobry pomysł, bo ta szafka...
A czego ty mi zawsze od czoła do góry ucinasz albo od nosa do góry?
Nie wiem, bo ja nie patrzę jak nagrywam, patrzyłam się tutaj.
Okej.
Dobra, także tak, także dziękujemy wam za oglądanie. W następnym filmie widzimy się za 2 albo 3 dni jak zwykle.
Bardzo. Tak jest.
Życzę wam pięknej nocy, dobrego dnia, w ogóle trzymajcie się i dobrego tygodnia.
Adios.
Say the word and we can run round the earth and around the sun. Say the word and we can stay.